Witam was bardzo serdecznie, ja jestem VanderPlacek, to jest Dolina Zagłady, kolejny prywatny serwer, na który się dostałem. Więc bez zbędnego pitu pitu, zasada nie grifu, nie zabijaj bez powodu, nie przeklinaj, Delmin ma zawsze rację. Kurde. Pomagaj każdemu. No okej. Link do mapki, jakby co tu macie tym ma... <laughs> Okej. Jeżeli chcesz pomóc w opłacie, pisz do mnie na Skype'ie, to jest Skype Delmina, gdyż to jest ogółem serwer Delmina, którego możecie kojarzyć z Kolorowej Krainy. Skoro niestety nie nagrywałem, bo wtedy miałem sezon pierwszy Doliny Masakry, bo wtedy miałem po prostu zepsuty komputer. I ja już nagrywam drugi, nie, trzeci raz. Pierwszy miał być z Delminem. Ma, jednocześnie on ma taki sobie komputer, że mu nie wyrabiał. Drugi raz. Dopiero dedłem trzy razy i okazało się, że na serwerze, na serwerze są życia. E, o których oczywiście nie wiedziałem. Teraz mam pięć. Co? No i dopiero się o nich dowiedziałem. Kebab ziom. Kebab. Kebabik. Kebunio. Kebeczka. Kebuniek. No nieważne. No i znowu jest kurde noc. Subcio. Um, Creeper zniszczył kuboida, bo jak wiecie, to jest kuboid i dziwne jest, że J J i Tryb, <laughs> że zniszczył kuboid, ale nieważne. E, ja już tutaj sobie troszeczkę pochodziłem, o nie moby. I już mniej więcej wiem, gdzie zamierzam mieszkać. A, zniszczyłem kwiatka, sorka. Niszczę tą piękną matkę naturę na serwerze Mega Delmina. No i świetnie, drugi na mnie fo- Naprawdę? Naprawdę? <laughs> Czy to jest poziom chatek, rzeczy od ludzi, czy coś? O Jesus Christ. No gin, piczko. No <laughs> świetnie. Jeszcze raz stracił te pięć, kurde, żyć. Nie. <laughs> Kebab ratuj! Kebab! No świetnie. O, dzień. O fuck, nie dziękuję. Kebabie! Naprawdę? Naprawdę, o, ekspert wbił. <laughs> Naprawdę. Właściwie z ekspertem też miałem nagrywać. Ale on nie ma Audacity, więc o kwiatek. <laughs> Jesus. Ratunku!
Fuck off, fuck off. Jest! <laughs> Lol. Ekspert kiedy odcinek piątek, hej. O, Jesus. Zawsze kurde ja. O. O, fuck off. Naprawdę? <laughs> To jest gorsze niż pierwszy sezon Kwierczego od ludzia, ludzie. Co tu się wyprawia? To się kurde ktośkowi w głowie nie mieści. No giń! Ile oni mają tych żyć? Pyk. A. <laughs> Oczywiście nie mam już żarcia. Dobra. No! <laughs> Ja nie... No super! <laughs> Świetnie. Ja zac- ja muszę, ja to, ja to, ja to muszę przeczekać. Ja jestem hardkorowy, hardkorowy koks, ja to przeczekam wszystko. Kolejny odcinek. Nie. <laughs> O Jesus, kolejny odcinek już możemy nagram z kimś. Jeżeli nie będzie takich problemów, jak to było dzisiaj, gdyż ja nie mam czasu, ekspert nie ma Audacity, ktoś nie ma na Skype'ie, Delmin ma słaby komp. What the f-, what the f-? Jakbym teraz zginął, to by było... Naprawdę? <laughs> Właśnie, zrób dzień, błagam. Ja nic nie mam. <laughs> Ja nie wiem, ja, ja właśnie, ja już tutaj, ja już tutaj życie raz straciłem, nie chcę tego powtórzyć. Jestem w neterze. O Jesus. Ja nie. O, błagam, dajcie mi w końcu ściąć to drzew, drzewno całe. I nie wiem, czy wam zdążę powiedzieć, gdzie ja zamierzam, zam, e, zamierzam mieszkać. E, ale... A ja w happy endzie. A ja w bad endzie jestem Oryginalny. Okej. <clears throat> Okay. Dobra. Ja zamieszkam. Mam zamiar zamieszkać tam, gdzie jest ten pan pająk. O, właśnie gdzieś tam. E, tu się trochę custom teren powiększy, trochę się może to zwiększy, ten całe jeziorko. Tam się trochę dirtu powkłada, żeby było więcej miejsca na domek. A jak to jeszcze będzie wszystko wyglądać, nie wiem, czy to... Bo chci- chciałem zrobić w ogóle Modern House, ale nie, nie chcę mi się zbierać wełny. <laughs> Więc wiecie. Więc wątpię, żebym jednak postanowił zrobić Modern House, więc to pewnie będzie zwykły taki drewniany domek. Coś z moją myszką dzieje, nieważne. Gdzie mam sadzonki? A? <laughs> Chyba spadł z drzewka. O nie. Ja, no, ja, ja uciekam, kurde, ja chcę, kurde, dzień, kurde, panie. Panie! Pan zrób tutaj dzień, bo jeżeli pan nie zrobi, kurde, dnia, to panie, panie, będzie źle. Będzie źle dla pana Peśka. Oj tak. Kurde, głodny jestem. <laughs> Interesujące, naprawdę. Eee, Okej. Mam drewienko, chociaż nie wiem, co mogę jeszcze robić w nocy. Uciekając od... Game Peach. No nie, no kurde, chciałem uczciwą walkę. Jeden na jeden, kurde, a kurde, kurde nie ma uczciwej, kurde, walki. Kurde, kurde. Kurde. No naprawdę! <laughs> Ekspert, ratuj! Ekspert, ratuj! Ekspert, ratuj! Ekspert, ratuj! Ekspert! Ekspert, nie ignoruj mnie! Kurde, ratuj mnie! I zombie! Ekspert, ratuj! Ekspert. O, dziękuję! Wybawco! Wybawco, ekspert! Dziękuję! Masz nowego skina. Uuu. Suko. Teraz połykaj. Nie. <laughs> O Jesus. No. Żryj to! Łeb. Nie rozumiem. Co to? Webie jeden. Powardzie ty kurde ty.
<laughs> Okej, kurde. Moby jeszcze są. Napraw... Naprawdę? Naprawdę? <laughs> Uciekać. Żeby uciekamy. Co to? Ja to zaraz zginę. Ja, ja, kurde, to jest jednoodcinkowa seria, naprawdę. Je... O. Zaraz nagrywam. Drugi raz dedłem. Kurde, pokazałem login. <laughs> Um, czekajcie. Dziesiąta. Okay. Jest dzień. Dzięki. Naprawdę? What the fuck? Naprawdę? Ale za co? Ale to nie ja tutaj, to kurde, to samo, kurde, panie. Steve. Do końca. Czemu nie mam animacji? Nie wiem. <laughs> Jesus. Never. Never mind. Nie fapaj, panie, panie, nie fapaj. <laughs> Czemu tutaj creeperów, kurde, kurde, ekspert rozrabia, kurde, panie. No i straciłem całe drewno. Jezu, jakim jestem noobem. Mogłem się prawie przygotować przed odcinkiem. O, prosi, prosi, prosić kogoś, żeby mi cośkolwiek dali, gdyż wiecie, ja wbijam na serwer, kurde, trzy życia stracone w jeden <laughs> odcinek.
O, ale nie piczka. Dobra. Co chcę zrobić? Chcę zamieszkać tam. I idę po żelazo. Ja tutaj bez żelaza nie, nie wytrzymam. O, kobel. Tutaj będę mieszkał. Tutaj jeszcze powiększę ten custom teren jakiś tam zrobię. <clears throat> Zróbmy sobie tutaj crafting table. Czemu nie, nie, nie wyświetliło mi się, że nowy achievement get! Nie wiem czemu. Kto chce emeralda za pięć diaksów? Ale deal! Czemu teraz jest taki fioletowy? Never mind. Ehm, no i cóż. No. Ja to sobie trochę pogram pomiędzy odcinkami z kolegami, jeżeli będzie mi się chciało. <laughs> Gdyż ostatnio naprawdę gram w dużo gier z wyjątkiem Minecrafta. Gram ostatnio sobie w World of Tanks, w War Thunder. Naprawdę? W War Thundera, w Risena, w Heroesów szóst... Szóstkę. Naprawdę! O, Jesus! Dobra, kopiemy w dół, potrzebuję dużo kobla. I żelaza. Ja tutaj bez żelaznego setu, kurde, zginę w trzy dni. A więc nie dziwcie się, jeżeli nie będzie już odcinków z tej serii, bo po prostu nie mam żyć. Na kolorowej krainie było tak fajnie. A tutaj, kurde, jej. To jest, kurde, taki panie rygor, że ja nie zdzierżę. Panie. No właśnie. A, budować się koło spawnu, kurwa, hej, happy boy. <laughs> No i będę koło spawnu, przecież. No ja się buduję niedaleko. A, dirt. Sleeper, kurde. <clears throat> No to cóż, po, mówię wam, że od kolejnego odcinka nie będzie tak, <laughs> tak jak dzisiaj. Um, ale cóż, ja też sobie wszystko ogarnę, z diaksy poznajduję, kurde. Mm. <laughs> um, żelazo, zrobię sobie żelazny secik i ogółem. Ale jak na razie jest jaki kurde jest. No. Ja to sobie zaraz kurde po odcinku wbijam sobie na Skype, pogram sobie z ekspertem, z Delminem, wszystko sobie ogarnę, z, z Kagiem i z innymi. Wszystko się ogarnie. Ale jak na razie będziemy chyba kończyć ten odcinek. Na taki właśnie... Na wyrazie Cobble, Cobblestone'a.
No, w razie cobblestone'a. Yy, tylko kilof nie skończy, będziemy kończyć już bez zbędnego przedłużania, jaki jest teraz. Yy, taki szczegół. No i właśnie. Dobra, to będzie taka moja mała kopalnia. Ja mój, mój VanderPlacek. <clears throat> To była Dolina Masakry. Powiem to po francusku. Dolina Masakły. <laughs> Masakły. No i cóż. Oddawaj fartuchobocie Francuz wy... Nieważne. Mój VanderPlacek do kolejnego odcinka. Siemanko. Cześć.